Ofertę kierujemy do osób, które rozpoczynają swoją karierę w branży I T, przede wszystkim do studentów, do osób, które mają wykształcenie techniczne, informatyczne oraz do tych, które posiadają kierunkowe certyfikaty w dziedzinie testowania oprogramowania. Stażysta trafi do zespołu testów w Laboratorium Inteligentnych Systemów Informatycznych. Zespół pracuje w metodykach zwinnych w oparciu o praktyki Continuous Delivery, czyli automatyzacji na, w procesu wytwórczego. Program stażowy będzie trwał trzy miesiące. Jest to osiem godzin dziennych, są to godziny elastyczne do uzgodnienia. Forma stażu przewidziana jest zarówno w, w formie pracy zdalnej, jak i istnieje możliwość odbycia stażu stacjonarnie w siedzibie Instytutu. Dla osób, które spełnią nasze oczekiwania, przewidujemy możliwość kontynuacji dalszej współpracy w postaci zatrudnienia na umowę o pracę.